Jesteśmy po drugim wyścigu sezonu, po wyścigu w Bahrajnie. Zapraszamy też na drugi odcinek magazynu F1 Sport.
Za nami wyścig w Bahrajnie, w którym działo się tyle, że spokojnie moglibyśmy tym obdzielić kilka innych wyścigów w sezonie. My jednak pomówimy o rzeczach najważniejszych w tym weekendzie, a na F1 Sport zapraszają i Piotr Majchrzak.
Michał Gąsiorowski.
No właśnie, Robert Kubica, narodziny gwiazdy Charles Leclerc, także wielkie problemy Renault, no i wielkie zwycięstwo Lewisa Hamiltona. O tym dzisiaj powiemy, ale chyba na początku trzeba powiedzieć o Robercie Kubicy, no bo nasz kierowca, Polak, znowu miał problemy, duże problemy w Williamsie, 16 miejsce, ostatnie z bolidów, które dojechały. I właśnie, czy mamy jakieś powody do zadowolenia?
Taki malutki promyczek nadziei jest, dlatego że Robert dojechał <laughs> do mety kolejnego wyścigu, to jest oczywiście dobra wiadomość. On sam był nieco sfrustrowany i myślę, że z każdym wyścigiem będzie coraz bardziej sfrustrowany, bo jakoś nie wierzę w to, Piotrek, żeby Williams nagle odnalazł jakiś złoty środek na to, żeby ich samochody zaczęły jeździć lepiej. Pocieszające jest to, że w bardzo trudnych warunkach, przy bardzo ślizgającym się po torze samochodzie, przy wietrze, który dawał się we znaki wszystkim kierowcom, Robert naprawdę swoimi umiejętnościami potrafił zniwelować wiele różnic i ten, tak jak on to nazwał, fach wyścigowy został mu w rękach i myślę, że to jest dla niego najważniejsza wiadomość tego weekendu tak naprawdę, bo jeżeli chodzi o inne rzeczy, no to to jest katastrofa i ja myślę, że kompromitacja Williamsa. Nie przypominam sobie, kiedy ostatnio jakiś zespół tracił aż tak dużo i był tak słaby w stosunku do innych. Może HRT mi w tym momencie przychodzi do głowy, ale to już są nieco odległe czasy. No, ostatnio takie rzeczy się po prostu nie zdarzały.
Jeśli chodzi o to, co było dobrego, to na pewno start Roberta Kubicy. George Russell też wrzucił na Twittera taką informację, że wiele razy rywalizowali z Robertem na tych pierwszych okrążeniach. No bo tak, trzeba przyznać, że Robert wystartował naprawdę znakomicie, przesunął się o 4 miejsca do przodu. Jeśli się oglądało jego kamerę pokładową, to widać było, że ten fach wyścigowy, o którym Robert wspomniał, naprawdę był. A wtedy bolid może nie był tak bardzo potrzebny, bardziej liczyły się te umiejętności, tak zwane skille.
Tak, i to też jest bardzo pocieszające, bo to już drugi dobry start w wykonaniu Roberta, bo w Australii też dobrze wystartował, później miał pecha. Co ciekawe, startował na twardszych oponach, a to ma znaczenie i to jest różnica. Powiem szczerze, że jak porównywałem sobie okrążenie takie formujące przed tym, zanim kierowcy stają na polach startowych i patrzyłem, jak Robert dogrzewa opony, jak przygotowuje swój samochód do startu, to jednak widać było, że robi to trochę inaczej niż George Russell, bo George'a Russella widać było przed nim i być może dzięki temu i właśnie temu doświadczeniu był w stanie tak dobrze wystartować. To jest też coś, co warto zawsze było oglądać z kamer pokładowych Fernando Alonso. On po prostu przewidywał to, co wydarzy się na torze, tak mniej więcej na ruch do przodu i wiedział, czy gdzieś warto zwolnić, czy gdzieś warto szukać miejsca i Robert ma to samo. To jest właśnie to doświadczenie, którego na przykład nie ma George Russell czy inni młodsi kierowcy. W związku z tym Robert potrafi to znakomicie wykorzystać. To pokazał też w Australii.
Tak, tam znakomicie po zewnętrznej pojechał w Bahrajnie i to przyniosło mu duży skutek, ale jeśli chodzi o sam bolid Williams, no to naprawdę było dużo problemów, nawet przecież w treningach czy w kwalifikacjach, w których tam coś odpadło, prawdopodobnie jakaś kamera z przodu,
Tak, to zostało wyjaśnione, to było mocowanie kamery. Tych mocowań kamery jest kilka na samochodzie z przodu, po lewej stronie przy zawieszeniu też ta kamera po prostu odpadła po przejechaniu na tarki. No ale właśnie, to jest coś, na co Robert też zwraca uwagę, nie może jeździć po tarkach, bo zawsze coś może odpaść. Tym razem to była kamera, czyli część, która nie jest od Williamsa, tylko jest dostarczana przez Formułę 1. Natomiast to jest problem, dlatego że samochód zachowuje się absolutnie nieprzewidywalnie, ślizga się totalnie po torze.
jak w WRC.
Tak, jeżeli opony są nowe, to 2-3 okrążenia na tych świeżych oponach jest w stanie pojechać szybko, a później tak naprawdę to jest walka z materią. Ten żart, że czuł się trochę jak w czasach jazdy w rajdowych mistrzostwach świata, taki śmiech przez łzy, no bo w wyścigach chodzi o ekstremalnie dokładną powtarzalność. Trzeba być jak najbardziej precyzyjnym i wycinać kolejne okrążenia dokładnie w ten sam sposób. A jeżeli samochód jest miotany po torze, nie dość, że przez słabą przyczepność, to jeszcze przez wiatr, no to naprawdę trzeba uważać i tak naprawdę to nie jest skupianie się na tym, żeby jechać jak najszybsze okrążenie, tylko to jest skupianie się na tym, żeby w kolejnych zakrętach nie obrócić się.
Nie wypaść.
I to nie jest walka z czasem, tylko to jest walka o przetrwanie, więc to, co Robert powiedział, mocno dosyć, wydaje mi się, że to są coraz mocniejsze jego wypowiedzi. Jeśli chłopacy z Williamsa czegoś nie zmienią w najbliższych testach, a zaczęły się testy w Bahrajnie, no to traci to trochę sens, bo rzeczywiście strata Williamsa jest gigantyczna i ja niespecjalnie wierzę, żeby tutaj coś się wielkiego wydarzyło, a tak sobie pomyślałem, zaraz zbliża się wyścig w Monako. Jeżeli to jest tak nieprzewidywalny samochód, a tam bariery są o milimetry i trzeba być super precyzyjnym, no to ja bym się bał wsiąść do takiego samochodu.
No zresztą widzimy, jak daleko jest Williams od reszty stawki. To jest taka grafika pokazująca, jak daleko w kwalifikacjach były dwa bolidy Williamsa. No to jest przepaść. No tak to trzeba.
Ta grafika pokazuje dwie rzeczy. Proszę zwrócić uwagę, jak blisko są samochody w środku stawki. Tam jest walka o setne tysięczne części sekundy, potem długa, długa przerwa i dopiero samochody Williamsa. To pokazuje też, że wszyscy zrobili postęp jakiś w stosunku do zeszłego roku chociażby, a Williams notuje regres. No i to jest przerażające. Szczerze mówiąc, ta grafika, jak dopóki cały tweet się nie otworzył, to w ogóle nie było widać tych samochodów Williamsa, czyli gdzieś tam są za zakrętem wręcz.
No właśnie, też wiele kontrowersji pojawiało się dotyczących strategii Williamsa, strategii Roberta Kubicy, bo on został ściągnięty jako pierwszy, mimo że był trochę szybszy. Oczywiście jechał na twardszych oponach, czyli teoretycznie powinien dłużej wytrzymać na torze, ale jednak został ściągnięty przed Russellem. Uważasz, że to jest jakaś zagrywka Williamsa promująca Brytyjczyka, czy jednak nie i to chodzi tylko i wyłącznie o...
Nie, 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 <laughs> nie. Nie, ja bym się tutaj w ogóle nie doszukiwał takich rzeczy. Po pierwsze, Robert zmagał się z tymi oponami po prostu ze swoim samochodem. Po drugie jest problem z samym samochodem Roberta.
To znaczy one są inne. Samochód Roberta i samochód George'a Russella zachowują się inaczej przy identycznych ustawieniach, bo to sprawdzali podczas treningu w Bahrajnie. Te samochody zachowywały się zupełnie inaczej i to jest zagadka na razie niewyjaśniona. W normalnych sytuacjach, i na przykład pokazało to Renault w przypadku Daniela Ricciardo, jeżeli jest jakiś kłopot z jednym samochodem, wymienia się nadwozie i kierowca dostaje właściwie nowy samochód. No a dlaczego nie zrobili tak w Williamsie? Bo nie mają takiej możliwości, bo nie mają tylu części, bo nie mają przygotowanego zapasowego nadwozia. No to też pokazuje, jak wielkie są problemy i jak duża mimo wszystko kompromitacja zespołu, który po pierwsze zatrudnia prawie 800 pracowników, po drugie wcale nie ma najmniejszego budżetu, a po trzecie ma jednak wielkie tradycje, wielkie wymagania wobec siebie i kibice też takie wymagania mają.
To prawda, jeśli chodzi o te same opony, to u Roberta było widać, jak on zaczął słabo jeździć na tych miękkich oponach, gdy one się już zniszczyły. On zresztą podkreślał, że właśnie przez to, że samochód ma duże problemy, to te opony bardziej się niszczą. Tutaj zresztą widzimy, że Robert zaczął na tych półśrednich oponach, potem zmienił na miękkie, a potem znowu założyli mu na koniec opony te średnie, pośrednie. Co prawda używane, ale nie wiem, jak bardzo były używane te opony, prawdopodobnie gdzieś tam w treningu je na chwilę założono, więc nie miało jakiegoś dużego wpływu. No szkoda, że na przykład nie udało się na jeden pit stop pojechać, no ale przy takim zużyciu opon to jest
Nie, to było niemożliwe, dlatego że właśnie tak mało docisku ma samochód i tak bardzo się ślizga. To ja muszę wyjaśnić jedną rzecz, bo kiedy samochód się ślizga, to rozgrzewają się opony, ale tylko ich wierzchnia część. A żeby opony dobrze pracowały, i to jest cała sztuka, trzeba je dogrzać w głębi, tak mogę to powiedzieć, czyli wewnątrz, czyli cała, nie tylko powierzchnia tej opony, ale wszystko, co jest pod spodem, też musi być dobrze dogrzane.
w całości.
Jeżeli rozgrzany jest sam wierzch, a wewnątrz opona jest zimna, to ona jest sztywna po prostu w środku i zachowuje się zupełnie inaczej. Ta guma się tak nie przesuwa po asfalcie, w związku z tym to jest też problem, z którym zmaga się Robert.
No właśnie, a jeśli chodzi o same opony, to przygotowaliśmy taki felieton pokazujący, jak w tym sezonie wyglądają opony Formuły 1, jakie są ich rodzaje i jak to wszystko wygląda, dlaczego opona powinna być odpowiednio dogrzana, ale jeśli jest zepsuta, jeśli jest zniszczona, to wtedy kierowcy mają duże problemy. Kartka papieru, mniej więcej tyle w Formule 1 decyduje o sukcesie bądź porażce. Dlaczego? Mniej więcej taki jest punkt styczny między oponami w bolidzie a asfaltem. Od 2011 roku opony do wyścigów F1 dostarcza Pirelli, które przejęło ten rynek po wycofaniu się firmy Bridgestone. Pirelli w ostatnich latach mocno było krytykowane za wysoki poziom degradacji, ale firma za każdym razem podkreślała, że trzyma się wymogów FIA i to one wymuszają produkcję opon, które po prostu szybciej się niszczą. To z kolei ma wpływać na atrakcyjność wyścigu i większą liczbę pit stopów. W sezonie 2019 Pirelli przygotowało aż 5 stopni twardości opon, zaczynając od najtwardszych C1 oraz C2, średnich C3, a także miękkich C4 i C5. Zmieniło się również oznaczenie opon.
W poprzednim sezonie opony przybierały wszystkie kolory tęczy, a teraz oznaczenia są dużo bardziej stonowane i ograniczają się jedynie do trzech kolorów. W sezonie 2019 mieszanki określane są jako miękkie, średnie oraz twarde i zostały oznaczone odpowiednio kolorem czerwonym, żółtym oraz białym. Podobnie jak w poprzednim sezonie, na każdy wyścig Formuły 1 zespół dysponuje trzema rodzajami opon. Może się więc okazać, że średnia opona C3 w czasie weekendu będzie oznaczona kolorem czerwonym i będzie najbardziej miękką mieszanką weekendu. Dokładnie tak było w czasie ostatniego Grand Prix Bahrajnu. Im opona jest bardziej miękka, tym można osiągać lepsze czasy okrążeń. Pirelli podaje, że między najbardziej twardą oponą C1 a najbardziej miękką C5 różnica czasów może wynosić blisko 3 sekundy na jednym okrążeniu. Wiele zależy jednak od toru i panujących na nim warunków. Co oczywiste, najmiększe opony najszybciej się zużywają. W przypadku europejskich wyścigów decyzję o wyborze mieszanek zespoły muszą podjąć z 8-tygodniowym wyprzedzeniem. Gdy zespoły nie dokonają wyboru, decyzja jest narzucana przez FIA. Warto również zauważyć, że tegoroczne opony mają o 0,4 mm cieńszy bieżnik. Ma to zapobiegać ich przegrzewaniu. Zmieniono również zasady dotyczące rozgrzewania opon. Jeśli chodzi o przednie koła, specjalne koce rozgrzeją je do 100 stopni Celsjusza, a tylne do 80. Kierowcy z pierwszej dziesiątki startują do wyścigu na oponach, na których jechali w trzeciej części kwalifikacji. Pozostali kierowcy mogą wybrać dowolnie, przy czym każdy w czasie wyścigu musi użyć dwóch mieszanek opon.
No akurat opony to jest taki temat, o którym można mówić, mówić i mówić i myślę, że półtorej godziny by nam nie wystarczyło, żeby omówić wszystkie szczegóły, natomiast w takim największym skrócie, w telegraficznym skrócie myślę, że to są takie najważniejsze informacje, ale my chcemy teraz przejść do wschodzącej gwiazdy. Jestem zachwycony nim już od czasów Formuły 2, kiedy oglądałem wyścigi z Charlesem Leclerciem. Moim zdaniem to jest moment, kiedy narodziła się nowa gwiazda Formuły 1.
No tak, właściwie cały weekend w jego wykonaniu był znakomity, te kwalifikacje również niesamowite. Oczywiście start może troszkę słabszy, bo przegrał z Vettelem, ale potem pojawiły się głosy, że nawet zignorował polecenia Ferrari, by utrzymać się dwa okrążenia za Vettelem, ale gdy pojawiła się szansa, to on po prostu ją wykorzystał. No a potem do momentu, do którego się dało jechać, no to Leclerc jechał naprawdę znakomity wyścig. Niestety awaria bolidu.
Tak, ale muszę powiedzieć jedną rzecz, to znaczy Charles Leclerc kompletnie zdominował ten weekend, był zdecydowanie lepszy od Sebastiana Vettela, który jest czterokrotnym mistrzem świata i to on aspiruje do kolejnego mistrzowskiego tytułu i to jego Ferrari miał wspierać. Wydaje mi się, że tutaj nagle może zmienić się ta dynamika sytuacji, bo to Charles Leclerc jest szybszy od Sebastiana Vettela prawie we wszystkich treningach, w jednym tylko szybszy był Vettel, we wszystkich częściach kwalifikacji jest szybszy w wyścigu, traci pozycję, ale błyskawicznie ją odrabia. To, co powiedziałeś, rzeczywiście tak było. Ferrari mu zakomunikowało, wytrzymaj przez dwa okrążenia. Być może chcieli powiedzieć coś Sebastianowi Vettelowi, na przykład, nie wiem, jeśli nie przyspieszysz, to Charles będzie mógł cię wyprzedzić, albo chcieli się zastanowić nad strategią, natomiast Charles nie czekał, Po kilku zakrętach, już na prostej startowej, już był przed nim i właściwie było pozamiatane, mówiąc kolokwialnie.
Już był przed nim.
Jest super precyzyjny, wytrzymuje presję gigantyczną, jaka ciąży na każdym kierowcy Ferrari, ale on pokazuje, że naprawdę umie sobie z tym poradzić. Jestem zachwycony, zresztą nie tylko ja, bo Lewis Hamilton też był zachwycony Charlesem Leclerciem.
Niestety, niestety nie poradziło sobie auto Charlesa. Widać było, że coś tam nagle zaczęło się dziać. Mówiło się o tym, że jest to problem z generatorem odzyskiwania energii. Potem szef Ferrari powiedział, że to jednak było coś innego, tylko problem ze spalaniem w jednym z cylindrów. Tak naprawdę oni chyba do końca sami nie wiedzą, co tam do końca nie zagrało, ale jeśli chodzi o te reakcje w siedzibie Ferrari, to one naprawdę były takie, że aż serce się krajało, patrząc, jak jechał ten Charles. Chyba każdy życzył mu tego zwycięstwa.
Okrutna jest Formuła 1 i rzeczywiście ta rozpacz Ferrari była wielka. Szczęście w nieszczęściu, że wyjechał samochód bezpieczeństwa, o którym za chwilę sobie jeszcze powiemy i dzięki temu Charles Leclerc dowiózł trzecie miejsce, tak na pocieszenie. Po raz pierwszy był w pierwszym rzędzie po kwalifikacjach, po raz pierwszy zdobył pole position, po raz pierwszy stanął na podium, po raz pierwszy, no tak, po raz pierwszy mógł wygrać, ale też był liderem wyścigu.
Mógł wygrać. A, to prawda.
Dużo pochwał i też wydaje mi się, że nie jestem pewien, czy Sebastian Vettel to wytrzyma. On jest teraz nie tylko pod presją Hamiltona, ale też pod presją Charlesa Leclerca. Jak sobie z tym poradzi, no to poznamy, czy jest prawdziwym mistrzem, czy też prawdziwy mistrz właśnie przyszedł do Ferrari i to on będzie teraz dyktował warunki.
A jeśli chodzi o tego prawdziwego mistrza, no to Lewis Hamilton wręcz przepraszał Leclerca, że go musiał wyprzedzić w czasie wyścigu. Możemy pokazać taki filmik tuż po wyścigu, jak rozmawiają kierowcy.
Yeah, You really drove fantastic, man. Yeah.
So problem.
Hey man, you got a long, long future ahead of you. So I know it sucks in this moment, but you got a long, long way to go.
I hope so.
Chwalił go tuż po wyścigu, kiedy udzielali wywiadu jeszcze na polach startowych. Chwalił go w tym pokoju, chwalił go później w wywiadach. Nie do końca dobrze się z tym czuł, że wygrał w takiej sytuacji, bo zdawał sobie sprawę, że po prostu Charles Leclerc zapracował sobie na to zwycięstwo. No i co? Pozostaje nam obserwować młodego Monakijczyka, 21 lat, jak będzie sobie radził w tym sezonie, jak Ferrari będzie zarządzać tą zespołową relacją pomiędzy Sebastianem Vettelem i Charlesem Leclerciem, bo wydaje mi się, że tutaj może jeszcze zaiskrzyć.
No właśnie, a Vettel też miał duże problemy. Najpierw przegrał rywalizację z Lewisem Hamiltonem, tam go obróciło i prawdopodobnie wtedy doszło do zniekształcenia opon, a to z kolei przełożyło się na fakt, że wybuchł jego przedni spoiler, tak to trzeba nazwać, akurat tuż przy Williamsie, jak pech chciał, ale możemy pokazać takie zdjęcie, bo naprawdę wyglądało to spektakularnie, gdy ten spoiler się oderwał i zrobiło się naprawdę Bardzo, bardzo kolorowo na torze.
Tu już od razu pojawiły się porównania do powrotu do przyszłości, <laughs> nieuniknione, bo rzeczywiście to Ferrari wygląda jak DeLorean, który startuje w inny wymiar czasoprzestrzeni. To też trzeba wyjaśnić kibicom, że tak, po pierwsze Sebastian Vettel popełnił błąd w walce z Lewisem Hamiltonem.
Znowu.
Lewis Hamilton wykorzystał swoje doświadczenie to, że w tym czwartym zakręcie bardzo wiał wiatr naprzeciwko, więc zdecydowanie później dohamował. Sebastian Vettel wpadł w poślizg, obróciło jego samochód po raz czwarty w 10 ostatnich wyścigach. Japonia, Monza, Stany Zjednoczone, teraz Bahrajn. No, to nie najlepiej świadczy o Sebastianie Vettelu. Te spłaszczone opony spowodowały, że samochód rzeczywiście wibruje i to nie są takie małe wibracje, ale są odczuwalne. Te wszystkie elementy aerodynamiczne są przystosowane do pracy w odpowiednich warunkach. Kiedy samochód wibruje, to one się inaczej zachowują. Otworzył DRS Sebastian Vettel, była większa prędkość, większy nacisk na przednie skrzydło, no i po prostu to skrzydło podczas tych wibracji nie wytrzymało.
Otóż to, ale też wielkie problemy, przechodząc do kolejnego tematu, no miał Renault, to trzeba przyznać, nie jest najlepszy ten początek. Najpierw się zderzyli obaj kierowcy, tak lekko się zderzyli w walce o pozycję, no ale potem niestety na trzy okrążenia bodaj przed końcem, 54. okrążenie to było, okazało się, że dwa samochody, dwa bolidy Renault wypadły z wyścigu. Niesamowita sytuacja.
Też powiedziałem nawet, że to zjazd synchroniczny do bazy tak naprawdę Renault, coś niespotykanego. W odstępie kilkunastu sekund dwa samochody odmawiają posłuszeństwa. Nico Hülkenberg, który startował z 17 miejsca i dojeżdżał właściwie na pewnej szóstej pozycji. Kapitalny występ Niemca. Natomiast okazuje się, że Renault ma problemy z niezawodnością. Coś, co podejrzewaliśmy, że może mieć bardzo duże znaczenie w tym sezonie. Poprawili swoje osiągi, ale ta niezawodność daje się we znaki. Carlos Sainz musiał się wycofać z pierwszego wyścigu z powodu kłopotów z silnikiem. Teraz Daniel Ricciardo, Nico Hülkenberg. Zwracam uwagę na jeszcze jedną rzecz. Jeżeli kibice będą chcieli zobaczyć powtórkę tych ostatnich okrążeń w wyścigu, kiedy zjechał Daniel Ricciardo, na jego samochodzie paliła się czerwona lampka i ona oznacza...
Kierownica.
Słucham?
Że nie włożył kierownicy.
Nie, nie. Ta lampka oznacza, że jest zagrożenie porażeniem prądem, dlatego że to są samochody, w których są baterie. Od czasów systemu KERS trzeba uważać na to, żeby samochód był rozładowany, dopiero wtedy można się do niego dotknąć. Czy wszyscy sędziowie, stewardzi, którzy przychodzą zepchnąć samochód, mają specjalne gumowe rękawice, natomiast ta lampka oznaczała niebezpieczeństwo i dlatego nie dało się szybko usunąć tego samochodu. W związku z tym musiał wyjechać samochód bezpieczeństwa i w związku z tym dojechał do mety, bo w normalnej sytuacji wrzuciliby na luz, na neutralny bieg samochód Daniela Ricciardo i zepchnęli, bo to było bardzo blisko, więc te problemy z hybrydą właściwie, z bateriami w samochodzie Daniela Ricciardo spowodowało, że Charles Leclerc utrzymał trzecie miejsce.
I zepchnęli. No właśnie, bo tam pojawiła się też sytuacja, że kontrowersja, że nie włożył kierownicy, ale okazało się, że dlatego nie włożył, że po prostu nie mógł już dotykać tego bolidu. Dlatego się to tak potoczyło. No dobra, ale król tego weekendu był jeden, troszkę taki szczęśliwy król. Zobaczmy, co słychać u Lewisa Hamiltona w naszym cyklu Lewis Rozrabiaka.
Lewis Hamilton od jakiegoś czasu przyjaźni się z Willem Smithem. Panowie zrobili show podczas zeszłorocznego wyścigu w Abu Zabi, gdzie udawali, że Will wskoczył do samochodu zamiast Lewisa Hamiltona i oczywiście wygrał wyścig. Na wyścigu w Australii na starcie pojawił się za to Jaden Smith, syn Willa, z którym zagrali razem w filmie W pogoni za szczęściem. Jaden próbuje robić własną karierę. Jest nie tylko aktorem, ale także raperem, tancerzem oraz projektantem mody. Z Lewisem mieli więc masę tematów do omówienia, chociaż dyskusję niestety przerwał im wyścig. Na kolejne spotkanie ze Smithem Lewis nie czekał zbyt długo, tym razem ponownie Willem. Spotkali się przy okazji nagrań do vloga Willa Bucket List, gdzie wygłupiali się w Mercedesie GTR-ze. Lewis zdążył również wysłać całą masę życzeń dla innego przyjaciela, koszykarza Chrisa Bosha. Skrzydłowy Miami Heat musiał zakończyć karierę z powodu problemów z zakrzepami płuc. Heat zastrzegli koszulkę z jego numerem. Jestem dumny ze wszystkiego, co osiągnąłeś, bracie, napisał Lewis. Nie pozostał też obojętny na skandal w meczu reprezentacji Anglii w eliminacjach Mistrzostw Europy. Anglicy rozgromili w Podgoricy Czarnogórę aż 5-1, ale ciemnoskórzy piłkarze byli obrażani podczas całego spotkania. To, co was spotkało, jest zupełnie nieakceptowalne. Nie ma miejsca na takie zachowania w sporcie. W innych sprawach Lewis doskonali swoje umiejętności w swobodnym spadaniu. Najpierw zamieścił film ze skoku w Katarze. Później dodał kolejny z treningów w specjalnym kominie. Kiedy Lewis się za coś zabiera, to zawsze w pełni się w to angażuje. No limits, a przynajmniej sky is the limit. Na koniec krótki meldunek z życia Coco i Roscoe, chociaż wygląda na to, że chwilowo niewiele się u nich dzieje. Roscoe i Coco mogą się trochę ponudzić, bo ich właściciel <laughs> wygrywa, czyli to samo, co było w zeszłym sezonie. Powtarza się też ta sytuacja, że Ferrari jest szybsze, ale do mety pierwszy dojeżdża Mercedes. Lewis Hamilton, co ciekawe, jest jeszcze punkcik za Valtterim Bottasem w klasyfikacji kierowców. W związku z tym Valtteri Bottas cały czas pokazuje bardzo dobre tempo. W kwalifikacjach był 1/10 tylko za Lewisem Hamiltonem. W wyścigu miał dużo gorsze tempo, ale okazuje się, że plastikowa torebka wpadła po prostu i zaczepiła się o jego przednie skrzydło, w związku z tym miał no, gorzej spisujący się samochód, natomiast nie skreślajmy Valtteriego Bottasa, bardzo mocno zaczął ten sezon i wydaje mi się, że będzie mocnym konkurentem dla Lewisa Hamiltona.
Pech.
A Lewis Hamilton przyjął zwycięstwo z taką rezerwą, no ale jednak co miał zrobić? Nie przyjąć tego zwycięstwa? No po prostu wygrał kolejny wyścig, 74 w swojej karierze i myślę, że to nie jest ostatnie słowo Lewisa. Mercedes pokazuje, że jest mocny swoim przemyśleniem, dobrą strategią i niezawodnością i to będzie największa siła Mercedesa w tym sezonie.
A przed nami wyścig numer 1000 w Formule 1, więc zobaczmy, jak w ogóle wygląda tor w Chinach. Zapraszamy na materiał.
Przejedźmy okrążenie toru w Szanghaju, który ma niecałe 5,5 km długości i został wybudowany na polach ryżowych, w które trzeba było wbić ponad 40 tysięcy betonowych pali. Prosta startowa pozwala rozpędzić się do 330 km na godzinę, a później zaczyna się znak rozpoznawczy tego toru, wijący się niczym muszla ślimaka zakręt numer 1. Redukcja do trójki, później do dwójki, zewnętrzne opony aż jęczą od przeciążeń. Uff, można odetchnąć. Szerokie wyjście po tarkach i samochód zaczyna się błyskawicznie rozpędzać, przemykając po zakrętach numer 3, 4 i 5, aż do bardzo mocnego dohamowania. Tu można i trzeba szukać szansy wyprzedzenia. I znowu gaz do dechy, choć należy uważać, żeby nie stracić trakcji. Zakręt siódmy przejeżdża się bez odjęcia gazu prawie 280 km na godzinę. To wielkie wyzwanie nie tylko dla opon, ale także szyi kierowcy. W zakręcie numer 8 trzeba zredukować do piątki i ustawić samochód do dobrego wyjścia w zakręt numer 9. Można ominąć szczyt zakrętu, żeby dobrze wyjść na zewnętrzną i w dziesiątce precyzyjnie musnąć wierzchołek zakrętu. Prawa noga ponownie może wcisnąć pedał do podłogi. Siódmy bieg, prawie 300 km na godzinę, by za chwilę zwolnić do zaledwie 90. Tu ponownie potrzebna jest wielka precyzja. Mocny wjazd na wewnętrzną część toru w 12, długi, bardzo długi prawy zakręt 13 i potwornie długa prosta, na której można się spokojnie zdrzemnąć, otwierając skrzydło DRS. W wyścigu trzeba patrzeć w lusterka na przyczajonych za plecami kierowców, którzy tylko czekają na jakiś błąd w dohamowaniu do najwolniejszego zakrętu na torze. Drugi bieg, zaledwie 70 km na godzinę na liczniku. Prawa opona przejeżdża po szczycie zakrętu, a prawa noga płynnie i z wyczuciem sprawia, że samochód rozpędza się do ostatniego zakrętu na torze. Jak zwykle wyjście na prostą startową jest ważne, bo to kolejna strefa DRS i jakikolwiek błąd może kosztować stratę czasu w kwalifikacjach albo utratę pozycji w wyścigu. I gdyby ktoś miał ochotę pościgać się z Patrykiem Krutyjem, to zapraszamy. Taka możliwość będzie przed wyścigiem w Chinach. Tor w Szanghaju specyficzny, bardzo długa prosta, 1200 metrów. Ogromne znaczenie ma tam moc silników, więc no jestem ciekawy, czy Ferrari popracuje nad niezawodnością, bo na tych prostych było szybsze. I kolejna odsłona bardzo interesującej walki między Mercedesem i Ferrari. Bywa kapryśna pogoda, Valtteri Bottas obrócił się w Mercedesie, jadąc za samochodem bezpieczeństwa.
Bezpieczeństwa.
To się zdarza, jak się okazuje. Zrobił od tego czasu, myślę, że spore postępy. A my dziękujemy chyba za dzisiaj.
Zdecydowanie tak. Piotr Majchrzak.
Michał Gąsiorowski, zapraszamy na kolejny odcinek magazynu F1 Sport po wyścigu w Chinach.